Ja, Szymka It. Robimy dzisiaj Blockpost Mobile. Łapkę w górę i subskrypcję, jak kochasz swoją mamę na Dzień Matki. No i co? Jak to zero? Ale skam. Ale skamują w tej grze. Dobra, zagramy sobie dzisiaj meczy. No i tym można grać, a nie jakimś badziewem. Co nawet nie ma G. Nawet nie da się tym. O, Bre, re, re, re. Dobra, lecimy dur. Aha. A jak oni mają pieniądze? Jak? No ja nie wiem. Dobra, wyciągamy granat. No i rzucamy jak najdalej się potrafi, siup. I bum, kogoś zabijamy z granata, to by było piękne. Pił leży. Fortnite Battle Pass. Jestem trochę przeziębiony, więc nie zwracajcie na mój głos uwagi. <coughs> Boże. Ale serio ta choroba może zabić chyba od jakiegoś środka. To boli, jak to kaszle się. Nie żartuję. Już tydzień choruję na tą chorobę i co? No i czekamy cierpliwie. Let's go. Ła. Zabił mnie. Yy, no, wezmę sobie bizona. Albo nie. Zostanę przy kałach. Prerererererere. Prerere. Kurde. Rere. Ale ham. Mielony, mielony. Aha, no ty chamie, no nie zabijaj mnie. Ścierwa. Uff. O! Nie wiem. Jak ja mam to wiedzieć, nie wiem. Jak ten gościu mi urywa codziennie snajpy. No. Dobra, let's go. Dude. Minecraft.
<coughs> Potem nagram Battle Guna, potem może jeszcze coś, nie wiem. To musi, to musisz od, od was zależeć, ile tutaj wbijecie wyświetleń. Jak urywa snajpy, to nie wiem. Ten gościu ma A M K. Ja nie mogę, że... E, e, e. O, leżysz. Leżysz. W tej grze można mieć tylko aima. Dobra, let's go. A. Aimujemy. Ała. Let's go. Let's go. Jest. W tej grze nie można się leczyć. Aha. <coughs> Super. <coughs> Nie potrzebujemy cię w na... Dobra, nie wiem, tak się zaraz wkurzyłem, że... Siu. Jak ładnie wybuchł. Defeat. A, przegraliśmy. Boże. O, oczywiście reklama standardzik w tej grze. O, ale Messi się znalazł, kurde. O, ale Messi, kara Messi, kurde. Jakiś frajer. Jezus. Jezus! Telefon mi się zbugował znowu. Nie. Cristiano Ronaldo. Aha. Super. Teraz Gun Game zagramy. Dobra, pójdę sobie do tych. O, Mira! Gramy na Mirze. Wreszcie jakaś mapa. Jezus, ale się zbugował ten plakat. Leżysz? A, też leżę, dobra. Let's go. A, no nie mogę z tobą. <coughs> Boże.
Nie robisz wrażenia. Jest. Jest. Jesz- jeszcze jeden. Wypierdzielaj. Jest! Let's go! Let's go! Jezus, co się z nim dzieje? Dobra, let's go. Ale let's go. Dobra. O, Boże. Ale mi dobrze idzie. A, nie, nie, nie zabijaj. Jakiś Żyd. Co nie potrafi. A! Jezus, co to było? Jest. E. Bum, cyk, cyk. Bum, cyk. Co za... Czemu mi laguje tą grę, jak chcę strzelić z tego głupiego shotguna? <coughs> Powiem, tam, powiem wam teraz smutną wiadomość. mister Krycha kiedyś powiedział, nie robi wrażenia. No. O nie no, idziesz do domu. Ciekawe, która restauracja dostała opinię od mister Krychy. O, let's go. Z tego, z tego badziewia to każdy potrafi. A może to ci fraga zabiera, to nikt nie potrafi. Ty chamie, co ty mówisz, chamie, co ty chamie mówisz? Let's go. Co? Czemu? Chcę kupić ramen. Nie mogę. Let's go. Kurde. Deagle. Czemu nie wiem, w innych grach Deagle się nazywa Eagle? Let's go. Tk, tk. Tk.
Co? Nie robię wrażenia. Tak ja z tej kupię snajper. O, ale dostał. Robi wrażenie. To ja się już z wami, widzowie, żegnam. Ży- Życzę wam dobrego dnia i do widzenia.